Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, słysząc tę melodię, myślimy już tylko o jednym. Wiemy, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Myślę, że najpiękniejsze święta w roku. I właśnie w te święta chciałabym być obecna z Wami zarówno przy stole wigilijnym, jak i podczas świąt. I dlatego życzę Wam z całego serca, abyście otaczali się właśnie w te dni ludźmi najbardziej przyjaznymi, szczerymi. Życzę Wam dużo miłości i oczywiście rodziny, żeby było jak najwięcej tej rodziny przy nas, bo myślę, że właśnie na tę rodzinę najbardziej możemy liczyć. Myślę, że też jest dziś odpowiedni moment, żebym podziękowała Państwu za wszystkie życzenia, które do mnie docierają na każde święta. Dziękuję Wam za to. Dziękuję Wam również za to, że jesteście ze mną przez cały rok, że pomagacie mi w pracy, że razem decydujemy o tym, co będziemy robić w następnym roku i jaka jest najlepsza przyszłość dla tej gminy. I za to Wam oczywiście dziękuję. I jeszcze co chciałam podkreślić, że w te święta, w te najpiękniejsze święta może zabraknąć śniegu, ale życzę Wam, żeby nie zabrakło Wam posiłków, żeby choć w tych dniach było ich pod dostatkiem. Cóż, życzę wszystkiego najlepszego, najpiękniejszego, najserdeczniejszego. I życzę najpiękniej, jak tylko potrafię. Wesołych świąt!